W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie Fresh Glow Makeup. Tego makijażu jest porządna pielęgnacja, więc poproszę ładnie sobie wykonać porządną pielęgnację twarzy. Zacznijmy sobie od brwi. Ja użyję sobie tego glue kleju do brwi od Lovely. Efekt ma być delikatny, tylko zaczesać. Brewka zrobiona samym żelem i niezrobiona. Teraz przejdziemy do twarzy i ja sobie użyję takiego Glow Boostera z Essence. On robi cudo na twarzy. To jest mój w odcieniu jest 10 Light. Magic Filter z Essence. Wygląda skóra cudnie. Tutaj sobie naleję troszkę na dłonie i rozsmarowujemy na twarzy i gąbeczką potem rozprowadzić i patrzcie, jaki jest glow. Petarda, która się błyszczy, glow na twarzy jest. Teraz użyjemy sobie takiego lekko kryjącego podkładu i to jest Yoko Skin Joy Foundation Long Lasting Natural Finish. Polecam. Nakładam odrobinkę na palce i tak samo sobie rozkładam go na twarzy. Rozkładam na twarzy, potem gąbeczką przyklepiemy. I uzyskamy sobie delikatny efekt rozświetlonej skóry. Bez mocnego krycia, ale troszeczkę te niedoskonałości zostaną przykryte w minimalnym chociaż stopniu. Jeśli chcecie wiedzieć, jaki to był odcień, to był 03 Y Sand. Nie wiem, czy widać taki. I teraz zrobimy sobie konturowanko na mokro. Stick od NAM. Ja mam odcień 02 True Neutral i zarysowuję sobie tutaj Gdzie potrzebuję, wy sobie tam zróbcie, gdzie lubicie. Ja lubię tutaj sobie zarysować i gąbeczką. Cały czas mam w głowie tą piosenkę najnowszą Moniki Kociołek. No ona jest boska. Jeśli jeszcze ktoś nie słuchał, to zapraszam serdecznie. Super jest ta piosenka. Cały czas mi się nuci. Moi kochani, teraz weźmiemy sobie Znam Blush Smart Jelly i on jest w odcieniu 03 Sparkling Pleasure. Taki świecący, mieniący. I sobie go zaaplikujemy. On jest taka galaretka. Cudny, cudny odcień, naprawdę. I tutaj na policzki, żeby takiego glow sobie dorobić. Jest naprawdę świetny ten odcień. Zobaczcie tylko. Glow musi się zgadzać. Nakładamy go obficie i później nadmiar można sobie doklepać gąbeczką. Jest naprawdę prześliczny. Uwielbiam ten róż. Cudo, cudo. Teraz zrobimy sobie korektor i wykorektorujemy sobie tutaj nosek, jakieś tam niedoskonałości, które Wam jeszcze zostały, no i pod oczami. Biorę sobie z Rosy korektor i troszeczkę tutaj, żeby to oko wyciągnąć i tutaj. Tutaj jeszcze w tej dolinie oraz troszkę na nos i tutaj na niedoskonałości, a potem polecimy sobie z rozświetlaczem. Moi kochani, i gąbeczką blendujemy ku górze. Resztki korektora sobie daję na oko. I druga strona to samo. Staramy się nie podjeżdżać pod samo oko, żeby się za dużo nie zebrało.
Troszkę przy nosie. Tym sposobem, jak za dużo nam się wyjedzie na przykład różem, to można skorygować potem to korektorem i na końcu rozświetlacz. Od NAM i to będzie Full Moon 02. Prześliczny kolorek. Bierzemy sobie tak samo pędzelkiem. U mnie już się dziura zrobiła z tego rozświetlacza, bo on jest tak cudowny, że ja go po prostu uwielbiam. No i lecimy tutaj szampańskim odcieniem. Potem można sobie gąbeczką troszeczkę nadmiar usunąć. Teraz wjeżdża puder. Ważne, żeby to nie była mocny mat, tylko dać trochę rozświetlenia, prawda? Nie przykryć wszystko mocnym pudrem. I mój ukochany puder to jest puder z Wibo Aqua Mist. On teraz ma czarne opakowanie z niebieskim napisem. Zobaczcie, tylko tyle mi zostało tego produktu. No cudo! Naprawdę nie spodziewałam się, że to jest naprawdę taki hit. I jeszcze użyję sobie oprócz tego takiego z Hean Fluffy Smooth. I on też jest taki z drobinkami rozświetlającymi, a ten jest bez rozświetlających. Nadmiar zbieramy nadmiar produktu i teraz klepujemy tutaj pod oko. Ja pod okiem lubię mat i uważamy, żeby no, rozświetlacza nie zakryć, prawda? I zobaczcie, jaki tu jest wygładzenie. Tu, a tu. Bosko. Oczy przypudrowane. I teraz lecimy całą twarz. Pamiętajcie, że jak nabieracie puder z opakowania, to żeby nie od razu to dawać na twarz, tylko wklepać sobie w dłoń, wpracować w pędzel ten produkt i dopiero nakładać na twarz. Wtedy nie będzie takiego efektu ciastka. I lecimy sobie boki twarzy.
Ten puder akurat jest bardzo mocno perfumowany. Lecimy sobie boki twarzy. Staram się już nie pudrować tutaj tego pudru, znaczy tego tutaj, bo nie chcę, żeby mi to się... No ten glow mi zniknął, wiecie, o co chodzi. Czoło wklepujemy ładnie. Radzę Wam wklepywać niż przesuwać, bo można sobie też podkład uszkodzić, czy jakieś dziury porobić niechcący. Lepiej wklepywać. Zawsze to jest bezpieczniejsza opcja dla Was. Ten tusz jest drogeryjny z Ewelinki kosmetycznej i to, co on robi z Waszymi rzęsami, to jest po prostu niesamowite. Zobaczcie sami. No zobaczcie, to jest oko niewytuszowane i wytuszowane. Ekstra. Kocham ten tusz, a on kosztuje 16 zł chyba. Na promce na pewno mniej. No to jest hit. Hit. Rzęsy uważam za skończone. Są nie dość, że gęste, to jeszcze takie puszyste. Niesamowite. I błyszczyk od Nuqui Stay Juicy Lip Care Glow Oil. I makijaż uważam za skończony. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie. Naprawdę piękny, dzienny makijaż i zrobicie go naprawdę szybko. I ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania i widzimy się już w kolejnym filmie. Buziaczki!